Tegoroczne święto ludowe minęło pod znakiem zacieśniania się Sojuszu Robotniczo-Chłopskiego. W tradycyjnym miejscu wieców chłopskich pod wsią Nowosielce powiatu rzeszowskiego zebrały się tłumy ludowców, przedstawiciele partii robotniczych i organizacji młodzieżowych. Przemówienia wygłosili przedstawiciele rządu z premierem na czele oraz przywódca Stronnictwa Ludowego poseł Janusz. Chłopi z województwa krakowskiego także obchodzili święto zgodnie z tradycją w historycznej wsi Racławice. We wszystkich przemówieniach manifestowano gorącą wolę zjednoczenia ruchu ludowego. Nie ma na wsi miejsca dla reakcji. Rząd Jedności Narodowej realizuje bowiem pełny program Polski Ludowej. A oto fragment obchodu Święta Ludowego w Gdańsku. Imponująco wypadły uroczystości ludowe w Katowicach. Do zebranych przemówił m.in. wicewojewoda śląski Arka Bożek. Jak wiadomo, Arka Bożek został wykluczony z PSL-u, nawoływał bowiem do dania twierdzącej odpowiedzi na wszystkie trzy pytania referendum. Największa demonstracja ludności wiejskiej ziem odzyskanych odbyła się na Psiem Polu, w miejscu, gdzie przed kilkuset laty wojska Krzywoustego rozbiły potęgę niemiecką. Chłop polski ramię w ramię z robotnikiem i inteligentem demonstrował niezłomną wolę gospodarczej i społecznej odbudowy kraju i repolonizacji Dolnego Śląska. W obchodzie wziął udział wicepremier i minister ziem odzyskanych Władysław Gomułka. W Warszawie uczestnicy zjazdu złożyli wieńce na grobie nieznanego żołnierza i na mogile wielkiego przyjaciela ludu Stanisława Staszica. W województwie łódzkim 200 tysięcy chłopów manifestowało pod zielonymi sztandarami ruchu ludowego. Do Łodzi przybył naczelny dowódca Wojska Polskiego marszałek Żymierski, serdecznie witany przez uczestników święta.
Marszałek przyjął defiladę ludowców organizacji społecznych. Święto ludowe stało się w całej Polsce manifestacją demokratycznej jedności ludu pracującego na wsi i w mieście. Kilka dni po święcie ludowym gościł marszałek Żymierski w Zgierzu, gdzie społeczeństwo ufundowało sztandar miejscowemu pułkowi łączności. W przemówieniu swoim marszałek powiedział: żołnierze nasi krwią własną pisali trzykrotne tak na polach bitew. Tak odpowie każdy, kto chce, by Polska istniała i szła naprzód. Sprawa usunięcia gruzów z ulic Warszawy ruszyła z punktu. Zabrały się do tego organizacje społeczne. Członkowie związków zawodowych w Warszawie uprzątają właśnie odcinek krakowskiego przedmieścia między kościołem Świętego Krzyża a dawnym gmachem Ministerstwa Spraw Wewnętrznych. Jak widać, pracują nie na żarty. Naszemu operatorowi udało się sfilmować sekretarza CKW PPS obywatela Cyrankiewicza, pracującego przy usuwaniu gruzów. Ten odcinek ulicy porządkują PPR-owcy z Powiśla. A oto oczyszczona już ulica. W Warszawie bawił naczelny oskarżyciel brytyjski w procesie norymberskim Sir Hartley Shawcross, witany na lotnisku przez ministra Świątkowskiego, przedstawicieli Ministerstwa Spraw Zagranicznych i prokuratorów Sawickiego i Kurowskiego. Sir Shawcross zwiedził otwartą w Muzeum Narodowym wystawę Zbrodnie niemieckie w Polsce. Dobrze się stało, że przedstawiciel sprawiedliwości brytyjskiej przyjrzał się eksponatom tej jedynej w swoim rodzaju galerii niemieckiego barbarzyństwa. Ubrania zagazowanych, narzędzia tortur, gilotyna, Autentyczne rysunki więźniów Ravensbrück i Oświęcimia. My w Polsce nie dziwimy się temu. Własnymi oczyma patrzyliśmy na zbrodnie niemieckie. Chcemy tylko, by prokurator Shawcross opowiedział o tej wystawie swoim rodakom, tym, co rozwodzą się nad tragedią wysiedlanych Niemców i miotają kalumnie przeciw Polsce. Niech wystawa warszawska uświadomi im prawdę o narodzie, który niesie odpowiedzialność za zbrodnie nieznane dotąd w dziejach ludzkości. W tym samym czasie, kiedy w gmachu Muzeum Narodowego otwarła swe podwoje wystawa zbrodni niemieckich, przybył na lotnisko warszawskie samolot wiozący kolejną partię hitlerowskich przestępców. Ten oto był komendantem i likwidatorem obozu w Bochni. Reszta to straż obozowa, nałogowi sadyści i mordercy. Kobiety były dozorczyniami w Ravensbrück. Na sumieniu swoim mają niejedną śmierć. Ogółem około 5000 przestępców przybywa do Polski z terenu okupowanych Niemiec. W Warszawie toczyły się obrady zjazdu PPS-owców, uczestników walk z Niemcami. W gmachu Romy spotkali się żołnierze socjaliści polscy, przybyli ze wszystkich zakątków Europy. Baranowska Lucja pracowała w wywiadzie, a następnie wstąpiła do szeregów Wojska Polskiego. Strusińska Krystyna była członkiem grupy dywersyjnej. Henryk Dąbrowski walczył pod Narwikiem, a Stefan Urbaniec we Włoszech. Dziś kroczą wszyscy we wspólnym szeregu bojowników o demokrację. Nad mogilą nieznanego żołnierza uczestnicy zjazdu złożyli hołd pamięci bohaterów walk o niepodległość.
Wałbrzych jest jednym z największych ośrodków przemysłowych na Dolnym Śląsku. Znajdują się tu kopalnie węgla, fabryki wyrobów porcelanowych, fabryki włókiennicze i potężna elektrownia, która prądem swym zasila stolicę Czechosłowacji. W Wałbrzychu mieszka już ponad 70 tysięcy Polaków. Pozostało jeszcze około 30 tysięcy Niemców, których wysiedlanie rozwija się pomyślnie. Wałbrzych czeka na polskich włókniarzy, rzemieślników, nauczycieli, przede wszystkim jednak czeka na górników. Nic dziwnego, że cały Śląsk wita entuzjastycznie górników polskich, którzy po latach pracy na obczyźnie wracają z Francji do kraju. Nasz operator uczestniczył w powitaniu jednego z takich transportów na stacji w Zabrzu. Adam Kaczmarski wyemigrował do Francji w roku 1929. Obecnie wraca do kraju z żoną i pięciorgiem dzieci. Górnicy przywieźli do kraju cały swój dobytek. Czekają ich tu domy odpowiednio zabezpieczone i gotowe na przyjęcie nowych gospodarzy. Sensacją sportową świata piłkarskiego była porażka Anglii w meczu z reprezentacyjną drużyną francuską. Na stadionie w Colombes 60 tysięcy Francuzów szalało z radości, widząc, jak francuscy uczniowie dają lekcje angielskim profesorom piłki nożnej.
Zawody zakończyły się wynikiem 2-1 na korzyść Francji. Bohaterem meczu był bramkarz francuski Darui, którego publiczność w triumfie zniosła z boiska. Na ulicach Wrocławia ręka dywersanta wypisuje niemiecką odpowiedź na pytania referendum. Drei mal nein. 30 czerwca damy odpowiedź niemieckim i polskim dywersantom 3 razy tak.